W tym filmie pokażemy, jak montować balustrady, tak zwane tralki, na tarasach na odcinkach prostych. To dla inwestorów, którzy chcą robić to we własnym zakresie, żeby było po prostu taniej.
Nie wiem, czemu wybrałem ten fach, lecz na inny bym się nie zamienił.
Jesteśmy na tarasie, na którym trzeba zamontować balustrady żelbetowe, tralki, no i słupki. Przed zamontowaniem należy pamiętać o tym, że musi być wszystko przygotowane pod terakotę, to znaczy izolacje muszą być, obróbki blacharskie, no i tym podobne. Dlatego, że po założeniu balustrad jest to trudne do zrobienia. Trzeba dokładnie wymierzyć, w których miejscach mają stać słupki. Film jest zrobiony dla tych inwestorów, którzy chcą zrobić to we własnym zakresie, po prostu taniej, sami. W słupkach na dole, w tak zwanej bazie, nawiercamy dwa otwory, w które zostaną potem wbite pręty. Pręty są po to, żeby połączyć je z prętami, które będą zamocowane w podstawie dolnej, czyli w tej wandze. U góry też nawiercamy w kapitelu, dlatego że tam będą też wbite pręty, ale dopiero po ustawieniu słupków i po wykonaniu szalunków, dlatego że te pręty przeszkadzają przy zakładaniu szalunków. Można po prostu się skaleczyć o te pręty, bo one dość długo wystają, 30 cm. Pręty jest dobrze wiercić, jest dobrze wiertłem widiowym FI 10 i pręty żebrowane dziesiątki wbijać, one wtedy się mocno trzymają. Tam, gdzie teraz w tej chwili wierci, tam będzie stał słupek i tam też trzeba wywiercić jeden chociaż pręt wbić, żeby wystawał około 30 cm. To stworzy taki lepszy, solidniejszy monolit. No teraz tutaj wbija właśnie pręty. No trzeba uważać, żeby nie za mocno walić, bo można słupka rozwalić, bo ten pręt dość ciasno wchodzi.
O, tu ustawia się słupki na klej Ceresit CM17, to jest klej mrozoodporny. Należy go dość dokładnie tam ułożyć, żeby nie podeszła woda, no bo może ta woda w jakiś sposób zaszkodzić na wysadziny mrozowe czy coś, ale... O, tu widać, że mamy już ustawione słupki na tarasie górnym i niedługo przystąpimy do robienia szalunków. Tam ostatni to jest odcinek gięty, a te pozostałe są proste. Ten gięty jest dość trudny do zrobienia, ale to dalej będziemy o tym rozmawiać. Tutaj pracownik wykonuje szalunek na wangę i inaczej na podstawę dolną. Ten kwadrat tutaj, który jest wycięty, tu będzie podpórka betonowa między słupkami, dlatego że odcinek jest dość długi i poręcz, podstawa dolna mogłaby się ugiąć, ewentualnie nawet załamać. O, gotowy szalunek. I teraz przystąpimy do szalunku górnego, znacznie trudniejszego do wykonania. A tu już jest wyższa matematyka, trochę. To są dwa pasy sklejki po 10 cm szerokości złożone do kupy i trzeba tak rozmierzyć wszystko, żeby rozstaw osiowy tralek był wszędzie jednakowy. To trzeba trochę czasu poświęcić na to i bardzo dokładnie trzeba wyciąć. Dlatego są dwie sklejki do kupy skręcone, żeby to robić no dokładnie. Tu widać, że wszystkie szalunki są robione ze sklejki wodoodpornej osiemnastki. Szalunek jest już gotowy, poskręcany wkrętami, dodatkowo wzmocniony jeszcze ściskami. W środku są rozpórki, żeby nie wypierało, bo potrafi do środka wciągać. Teraz pracownik, tu widać, wycina górną poręcz, szalunek na górną poręcz i tu właśnie musi być wszystko bardzo dokładnie zrobione. Szalunki muszą być posmarowane przed założeniem tralek i zbrojenia, bo później się tralki no, brudzą w betonie. To jest gotowy szalunek, już złożony, ale jeszcze jedna część będzie zdjęta, bo to jest tylko przymiarka, czy wszystko jest dobrze, bo później będzie za późno. Nie da rady przerobić, bo beton zwiąże i będą kłopoty. Proszę zwrócić uwagę, wszystko jest dokładnie zrobione, super.
I posmarowane szalunki, na dole zbrojenie jest włożone, później się zbrojenie podniesie, potrząsie się zbrojeniem i tutaj o, szalunek jest zdjęty i w ten sposób się wkłada tralki, bo jest najłatwiej w ten sposób włożyć. Można inaczej, ale to jest najlepszy sposób. Włożyć tralki, a później założyć drugą część szalunku. Dolna podstawa jest zalana betonem i takim dość gęstym, żeby tralki nie tonęły w betonie, ale to się... O, i tu jest już pracownik ustawia dół. Dół musi być bardzo dokładnie ustawiony. Ma takie przymiarki tam i ustawia sobie równo od szalunku, równo między tralkami. I no to beton oczywiście jest odpowiednio ubity. Ubijają go trochę ręcznie, trochę wiertarką udarową z takim klockiem na końcu wbitym na wiertło, żeby nie kaleczyć. Te potrząsanie takie to jest po to, żeby tralkę przesunąć, bo ją już jest dość ciężko przesunąć w trochę związanym betonie, albo obniżyć. Jeżeli on się potrząsa, to beton się robi rzadszy i tralka opada trochę niżej do betonu. Muszą być w linii wszystkie. I później trzeba jeszcze wziąć pion i sprawdzić pion tralki, bo pion nieraz może nas zaprowadzić do lasu. No, wymierzone. I teraz będziemy przystępować do zalewania tej poręczy górnej. No, zbrojenie już tu mają. Nie, nie ma jeszcze. To włożą. Włożą tego. Też widać te rozpórki. Poziomnica. Balustrada powinna być pochylona troszeczkę, ta poręcz do dołu, znaczy do środka, tam minimalnie 2-3 mm, żeby woda nie stała, żeby woda spływała sobie na taras. O, wlany beton do środka, beton gęsty, nie może być rzadki, żeby nie było wycieków między tym, bo jednak woda cieknie. Ubija się takim kołeczkiem, jakimś deseczką czy czymś, ręcznie na razie, a później jeszcze poprawiają też wiertarką. Zaraz pokażę. I <clears throat> o, proszę. Ubija wiertarką i się beton ładnie zagęści, ładnie się ułoży przy szalunku i wszystko wyjdzie ładnie odwzorowanie, ale później i tak trzeba szpachlować, trzeba poprawiać to wszystko, bo jest zalana podstawa dolna, zalana poręcz górna, no i trzeba teraz wszystko wykańczać. Na dole trzeba to robić szpachelką, bo niczym tam innym nie dojdzie. To jest mozolna, marudna robota. No ale trzeba ją zrobić.
U góry beton wiąże i bardzo dobrze, bo nie wolno betonu jeszcze świeżego, rzadkiego przycierać packą, dlatego że woda podejdzie pod wierzch i on tam będzie słabszy. To jest jedna sprawa. A druga sprawa to jest to, że po zatarciu packą styropianową trzeba to zatrzeć packą metalową, żeby było gładko. Jeżeli zaciągniemy to packą metalową rzadki beton, no to wyjdą nam takie gulki różne, takie nierówności. A przy betonie stwardniałym wyjdzie równiutko. No i dziś mamy koniec roboty. Balkony posprzątane, schody, poręcze wyszpachlowane, słupki wyszpachlowane. Tu jest pokazany taras od strony ogrodu. Później pokażemy od góry. Nie wszystko zostało w tym filmie wytłumaczone, akurat w tym dotyczącym schodów, ale trzeba obejrzeć inne filmy, odcinki proste, odcinki gięte, to tam można coś się dowiedzieć. Tu są schody, te trudne schody do roboty, no ale teraz jakiś efekt jest, widać. No i ten łuk tam, ten paskudny do roboty był, ale warto było, bo schody całkiem inaczej wyglądają. Tu jest wszystko tak zrobione, tak połączone zbrojeniem, że nie ma siły, żeby coś pękało, bo chyba że będą pękać tarasy albo schody, no to wtedy mogą i poręcze pękać, ale to jest raczej niemożliwe. Tam w ścianie też są zamocowane pręty wbite i są połączone z prętami w belkach, i w dolnej, i w górnej. No i jesteśmy na tarasie przy odcinku giętym. Łatwy on był do roboty, krótki. I tu jest odcinek prosty, no najłatwiejsza robota jaka może być na budowie. Rzadko się takie odcinki proste i takie długie zdarzają, to jest złota robota dla nas. Tam odcinek krótszy, no ale też dobry był. Nie ma co narzekać. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. Teraz tylko fakturę wystawić, rozliczyć się, kasę wziąć i do zakładu rozładować samochód.
Jadziem, panie Zielonka, ja dzisiaj humor mam, ja dzisiaj forsę mam.